Z durnymi rzeczami nam wysyłają. Wiatr wzmógł, czy coś tam. Ja dostaję od R C B informację, że coś się będzie działo. Ja przepraszam, Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, a czym innym jak konkurencja na rynku nie jest bezpieczeństwem państwa. Ja powinienem mieć informację. Proszę, pojawiło się nowy instrument, albo ty jesteś w tym sektorze. Załóżmy, prowadzisz tą restaurację. Dla ciebie, restauratorze, proszę bardzo, jest wykaz wszystkich rzeczy. Dla ciebie, dla twoich pracowników. Tak powinno być. Powinno być jeszcze mocniej. Powinieneś dostać tak naprawdę jako przedsiębiorca, skoro płacisz podatki i tworzysz wartość, czyli utrzymujesz tą kadrę urzędniczą, to tak jak opiekun w banku, to tak samo powinno być po stronie Urzędu Skarbowego i to nie po to, żeby ci tłumaczyć tylko, panie rektorze, pan tutaj, panie Wojtku, ma pan płacić podatki i panu będziemy tłumaczyć podatki, tylko Urząd, Urząd Skarbowy powinien być połączony systemem redystrybucji środków, bo to jest to samo, czy to jest transfer w pana kierunku, czy w moim kierunku, to jest dotykanie pieniądza publicznego.